Przedstawiamy Państwu firmę Termoeko, Waszego eksperta od kotłów. Firma Termoeko stworzona została z pasją w 2007 roku. Od tego czasu zyskała rzeszę zadowolonych i wiernych klientów. Oferujemy w sprzedaży szeroki wachlarz kotłów oraz ich montaż. Do najpopularniejszych należą Stalmark Duo Boss, Stalmark Duo Pit, Tech Aqua Duo i Stalmark z podajnikiem tłokowym. Oferujemy również szeroki wachlarz innych urządzeń związanych z techniką grzewczą, m.in. sterowniki firmy Tech, wentylatory, pompy czy zawory. Służymy pomocą techniczną i opieką na każdym etapie współpracy. Odpowiemy na każde pytanie dotyczące kotłów. Doradzimy, wskazując najlepsze rozwiązanie. Firma Termoeko. Sprawdź nas już teraz. Więcej informacji na www.termoeko.com.